Oto region Midlands, jeden z najszybciej rozwijających się regionów Irlandii, tak samo szybko jak rolnicy, którzy muszą nadążać za zmianami.
People are looking at different ways of farming, um, different ways of producing food. I think the way climate is changing, farming also needs to change. We need to learn different ways of farming.
Region ten, jak sama nazwa wskazuje, leży w samym sercu kraju i opiera swoją gospodarkę na torfowiskach. Torfowiska stanowią ponad jedną piątą powierzchni Irlandii, ale sposób, w jaki były dotychczas użytkowane, staje się problemem dla środowiska.
Peat is all carbon, and actually a healthy peatland is ninety-eight percent water. So to do anything, you have to drain it, get the moisture down to eighty, eighty-five percent. But of course, when you drain it, you expose that peat to oxygen and you get very high emissions to the air. You can have as many as thirty tons of C O two per hectare per year released. So drying peat is the problem. Making it wet fixes all of the problems.
Unikalny, pionierski projekt europejski pomaga lokalnym rolnikom radzić sobie z tą zmianą, uwzględniając społeczne i ekonomiczne skutki transformacji. Nazywa się Peatlands for Prosperity i przekształca osuszone gleby torfowe w funkcjonalne, wilgotne tereny nadające się do uprawy rolnej, znanej jako paludikultura.
Peatlands for Prosperity is basically just teaching people that there's numerous ways of producing products from peatlands. That's, that's the goal there. Also providing for biodiversity while producing something that you can use in the economy.
From today's session, I've been considering maybe some bulrushes, which would be a crop that could be used by thatchers, and I have an interest in that. Yeah, that's one plant. Uh, I will certainly read the literature that we got today and consider other plants as well.
Peatlands for Prosperity to jeden z elementów szerszej strategii mającej zabezpieczyć przyszłość gospodarczą Midlands. Budżet w wysokości trzystu tysięcy euro został sfinansowany wspólnie przez Unię Europejską i rząd Irlandii za pośrednictwem Funduszu Sprawiedliwej Transformacji Unii Europejskiej, instrumentu Europejskiej Polityki Spójności, który do tej pory wsparł ponad sto siedemdziesiąt projektów w całym regionie Midlands.
There's multiple projects that are going in tandem with this, and what we're trying to do is we're trying to plant seeds so that the sustainability of these communities going forward are there and that they have a future here in the Midlands.
Obecnie wyzwaniem jest umożliwienie sprawiedliwej transformacji, przekształcając problemy klimatyczne w szansę na dobrobyt i wzrost gospodarczy.